Witamy. Otworzyliśmy gołębnik. Młodzież na ziemi zbiera. Pokażemy, jak już w gołębniku. Już sobie położyliśmy miski. Już idą na gniazda. Proszę zobaczyć. Wiadomo, jeszcze sierżanty trzeba dorobić. Na tej stronie kratę założyć. Szwagier kupił synowi winerki. Proszę zobaczyć. Łapciate, koroniate. Są nasze młodziaczki też łapciate. Wychodzą. Mamy takich cztery. Też mamy kończate, łapciate. No i już idą na gniazda. I powoli będziemy kończyć gołębnik. Obijemy jeszcze deskami. Kratę muszę założyć. O, tu jest nasz murzynek. Młody. Będzie trzeba go zaraz zamknąć, bo jeszcze chyba nie umie latać dobrze. Zrobiliśmy już, żeby sobie wychodziły na górę. I także dzisiaj mają relaks. Pozdrawiam wszystkich.